Cześć! Witaj na moim kanale Oksa Pilates. Dzisiaj zapraszam Cię do zrobienia razem ze mną dwudziestopięciominutowego treningu pilatesu, podczas którego wzmocnimy całe ciało i dodatkowo rozciągniemy szczególnie tył nóg. Będzie to zarówno wzmacnianie, jak i rozciąganie. Zaczniemy od pozycji stojącej, ustaw nogi na szerokość bioder i zaczniemy od dziesięciu przysiadów. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. Teraz ustaw nogi troszeczkę szerzej, stopy są skierowane do zewnątrz i zrobimy szerokie przysiady. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Zostań w dole i zrobimy puls. Postaraj się nie pochylać górnej części ciała za bardzo do przodu. Postaraj się wydłużać kręgosłup. Ok, wróćmy do góry i zrobimy sobie stretch na boki. Rozłóż ręce szeroko do boku. Przełóż jedną dłoń na poziom brzucha, a drugą nad głowę. Teraz w drugą stronę. Wyciągnij przy tym bok. Ok, wróćmy do centrum. Ustaw się na końcu maty i przejdziemy sobie do roll down. Weź wdech i powolutku zacznij rolować kręgosłup do maty. Kolana są lekko ugięte. Jak będziesz w dole, połóż dłonie na macie. Wyprostuj najpierw lewą nogę, następnie prawą nogę. I jeszcze raz prostuj lewą, prawa jest ugięta i zamieniaj nogi. W ten sposób rozciągamy tyły naszych nóg.
I jeszcze powtórz. Jedna noga i druga noga. Teraz wyprostuj prawą nogę i wyciągnij wysoko prawe ramię do sufitu. Otwierasz dzięki temu klatkę piersiową. Oddychaj głęboko. Odłóż prawą dłoń na matę i druga strona. Lewa noga jest wyprostowana i lewa dłoń idzie do sufitu. Odłóż dłoń na matę. Powtórz jeszcze parę razy wyprost kolana. Ugnij obie nogi i zroluj się z powrotem do góry. Ok, i jeszcze raz zejdziemy do maty. Weź wdech, broda do mostka i powolutku roluj się na wydechu do maty. Zejdź do klęku podpartego. Podwiń palce na matę i unieś leciutko kolana nad matę. Z tej pozycji przejdź do psa z głową w dół i w pozycji psa z głową w dół znowu pouginaj naprzemiennie kolana. Wróć do pozycji klęku podpartego, kolana są nad matą, wytrzymaj chwilę i znowu wróć do psa z głową w dół. Znowu uginamy i prostujemy kolana, rozciągamy tyły nóg. Możesz spróbować docisnąć pięty do maty. Wyprostuj obie nogi i znowu przejdź do klęku podpartego, kolana chwilę nad matą i możesz odłożyć kolana na matę. Teraz znowu uniesiemy kolana nad matę. Przenieś ciężar ciała na prawą rękę, a lewą unieś w stronę sufitu. Druga strona. Ok. I znowu przekręcasz całe ciało, ciężar ciała na dłoni i na stopach. Staraj się zaangażować tutaj mięśnie tułowia i utrzymuj kolana cały czas nad matą. Przejdź jeszcze raz do psa z głową w dół. Postaraj się docisnąć pięty do maty. Ok, przejdź znowu do klęku podpartego, skrzyżuj kostki i usiądź na pośladkach. Ugnij nogi przed sobą i zroluj się powolutku na matę.
Złap się pod kolanem prawej nogi i na razie zacznij prostować nogę ze stopą w pozycji flex. Powtórz to osiem razy i staraj się przytrzymywać nogę blisko siebie, ale na tyle blisko, żebyś mogła wyprostować nogę. O to tutaj chodzi, żeby tą nogę rozciągnąć. Teraz wyprostuj nogę i przytrzymaj nogę przy sobie. Ok. Teraz zróbmy to samo na drugą stronę. Lewa noga. Prostujemy i uginamy. Trzymamy stopę flex. Pamiętaj, żeby w miarę możliwości prostować całą nogę. Ok, teraz przytrzymaj ją, przyciągając do siebie. Stopa nadal zostaje w pozycji flex. Ok, opuść stopę. Obie nogi są ugięte, kolana są na szerokość piąstki. Spleć dłonie na potylicy. Zamknij żebra, weź wdech i na wydechu unieś całą klatkę piersiową, chest lift. Zrobimy tylko trzy powtórzenia dla rozgrzewki i zaraz dodamy sobie nogę. Ok, teraz wyprostuj prawą nogę, unieś nogę i unieś klatkę. Pięć razy. I dwa. I trzy. Na wydechu unosisz klatkę piersiową. Cztery. I ostatnie powtórzenie. Pięć. Ok, odłóż głowę, odłóż klatkę, ugnij nogę prawą, wyprostuj nogę lewą i znowu. Raz. Dwa. Trzymaj żebra zamknięte, angażuj cały brzuch. Trzy. Cztery. Pięć. I odłóż głowę. Unieś obie nogi wyprostowane do sufitu, dłonie skierowane do stóp i pulsacyjnie unosisz klatkę piersiową szesnaście razy. Pamiętaj o tym, żeby oddychać i unoś klatkę wysoko, angażuj cały brzuch.
Ok, odłóż głowę na matę. Ugnij jedną nogę do tabletop, drugą do tabletop i odłóż obie nogi na matę. Wyprostuj obie nogi. Ramiona przełóż za głowę, weź wdech i wydech. Rolujemy się do pozycji C. Ćwiczenie roll up zrobimy pięć razy. Zroluj się do maty. Wdech, ramiona wzdłuż ciała, wydech, rolujemy się do pozycji C. W górze weź wdech i wydech, znowu schodzisz na matę. I jeszcze raz wdech, ramiona wzdłuż ciała, wydech, rolujemy się do pozycji C. Wdech, wydech, schodzimy na matę, ramiona za głowę i znowu wdech, ramiona wzdłuż ciała, unieś klatkę piersiową, rolujemy się do góry, do litery C, barki są nad biodrami, wdech i wydech, roluj się na matę, kręg po kręgu. Ramiona za głowę i wdech, wydech do góry, litera C. Wyciągnij ramiona wysoko, wyciągnij kręgosłup i odłóż dłonie na matę. Zostaniemy w tej pozycji. Jeżeli potrzebujesz, przesuń się troszeczkę na środek maty. Stopy są złączone i są w pozycji flex. Staraj się je utrzymać w tej pozycji, żeby nie ruszały się na boki. Przełóż dłonie za głowę i zrobimy spine twist. Raz, dwa, centrum. Wydech, wydech, centrum. Wydech, wydech, centrum. Wydech, wydech, centrum. I wydech, wydech, centrum. dziesięć razy. Pilnuj, żeby miednica nie ruszała się do przodu i do tyłu. W ten sposób stopy też zostaną nieruchome i o to właśnie nam chodzi. Teraz dodamy sobie side bend, czyli twist, opuść łokieć do kolana, wróć do centrum i centrum. I znowu twist w moją stronę, opuść łokieć do kolana, wróć i centrum. I jeszcze twist, opuść łokieć, wróć i centrum. Twist w moją stronę, klatka piersiowa do dołu, wróć i centrum. I jeszcze. Staraj się trzymać kręgosłup wyprostowany w trakcie tego ćwiczenia.
Ok. Idzie nam naprawdę super. Zroluj się na matę i przejdziemy do ćwiczenia rollover. Połóż się na plecach. Pozycja miednicy neutralna. Prawa noga do tabletop, lewa noga do tabletop. Wyprostuj obie nogi pod kątem. Weź wdech i na wydechu przeciągnij nogi za głowę. Stopy flex, otwórz stopy, opuść na matę i z tej pozycji powolutku, pomagając sobie ramionami, ale trzymając przede wszystkim brzuchem, zroluj się na matę. Stopy point, złącz i znowu wydech, nogi nad głowę, stopy flex, otwórz na szerokość bioder, opuść do maty i z tej pozycji, trzymając brzuchem, powolutku rolujesz kręgosłup na matę, trzymasz nogi jak najbliżej twarzy. Jak już wrócisz na matę, przejdź do stóp point i jeszcze raz. Wydech. Pomagamy sobie brzuchem i ramionami. Nogi są nad głową, stopy flex. Otwórz na szerokość bioder, opuść do maty i powolutku, powolutku trzymasz brzuchem, trzymasz ramionami, rolujesz plecy na matę. I ostatni raz weź wdech, wydech, nogi do tyłu, stopy flex, otwórz na szerokość bioder, opuść do maty i powolutku trzymamy brzuchem, schodzimy do maty. Ok, ok, teraz przyciągnij kolana do klatki piersiowej, zrób parę kółek kolanami, żeby rozluźnić ciało po tym angażującym ćwiczeniu. Super. Teraz przejdziemy sobie do klęku podpartego. Zadbaj o to, żeby nadgarstki były pod barkami, a kolana były pod biodrami. Wyciągnij prawą nogę do tyłu, lewą rękę do przodu i unosimy do góry. I trzy, cztery, pięć, sześć, angażuj brzuch, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Trzymaj pozycję, stopa flex i puls nogą dziesięć razy. Ramię cały czas jest na poziomie Twojego ucha. Trzymaj mięśnie brzucha, żeby nie stracić równowagi. Ok, stopa point, odłóż dłoń na matę i teraz kolanem przejdź w kierunku łokcia. osiem razy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i odłóż stopę. Super. Zrobimy to samo na drugą stronę, więc przygotujcie się. Lewa noga wyprostowana do tyłu, prawe ramię wyprostowane i unosimy. Znowu dziesięć razy. Pamiętaj o tym, żeby mocno angażować tułów, dzięki czemu będziesz mogła utrzymać równowagę. Pamiętaj o tym, żeby oddychać i patrz na przód maty. Na pewno nie patrz przed siebie, żeby nie nadwrężać szyi. Ok, trzymaj ramię wysoko, stopa flex i dziesięć razy puls. Znowu mocno trzymaj tułów, oddychaj. Odłóż dłoń na matę i znowu kolano do łokcia. Powtórz to ćwiczenie osiem razy. Pamiętaj o tym, żeby kolano było wysoko, nie opuszczaj go do maty, tylko staraj się utrzymać na poziomie minimum swojego łokcia. Angażuj brzuch i oddychaj. I ostatnie powtórzenia. Super. Odłóż nogę na matę i przejdziemy sobie do rest position. Oddychaj. Odpocznij chwilę. Super. Zroluj się do pozycji siedzącej. Unieś pośladki, przełóż prawą nogę przed siebie. Lewe kolano leży na macie i oprzyj się dłońmi o prawe kolano i wciskaj biodra w kierunku maty. Rozciągamy teraz zginacz biodra.
Ok. Teraz lewą rękę wyprostuj wysoko do góry, prawą możesz położyć na macie i skieruj całe ciało w prawą stronę, żeby wyciągnąć lewy bok. I jeszcze raz połóż dłonie na kolanie, wyciągnij się, następnie połóż obie dłonie na macie i wyprostuj prawą nogę. Przejdź do stopy flex i znowu ugnij nogę i znowu wyprostuj. Za każdym razem staraj się pogłębiać skłon. Jeszcze dwa razy. Wyprostuj nogę, stopa flex i ugnij z powrotem. I ostatni raz wyprostuj. Przytrzymaj taką pozycję, postaraj się pogłębić skłon i trzymaj stopę flex. Ok, ugnij nogę jeszcze raz i przejdziemy sobie do drugiej strony, więc wyciągnij lewą nogę przed siebie, ugnij ją, prawe kolano leży na macie, oprzyj obie dłonie na lewym kolanie i wciskaj biodra w stronę maty. Oddychaj głęboko, to naprawdę pomaga w trakcie rozciągania. Super. Znowu wyciągniemy sobie bok, prawa ręka wysoko nad głowę, lewa może być na macie i pochyl całą górną część ciała w lewą stronę. Wyciągamy prawy bok, wydłuż się tyle, ile możesz. Ok, odłóż dłonie na kolano, następnie na matę i wyprostuj lewą nogę, stopa flex. I jeszcze raz pogłębiamy skłon, ugnij i znowu. I ostatni raz wyprostuj lewą nogę, stopa flex i przytrzymaj tą pozycję.
Utrzymuj nogę wyprostowaną na tyle, ile możesz. Super. Usiądźmy teraz na macie, przodem do mnie. Złącz stopy, trzymaj je blisko, trzymaj je blisko siebie. Kolana są szeroko i postaraj się otworzyć biodra. Teraz rozłóż wyprostowane nogi szeroko. Stopy są flex i zrobimy sobie skłon do boku. Najpierw w jedną stronę, bokiem pochyl się w kierunku wyprostowanej nogi. Wróć do centrum. Teraz pochyl się klatką piersiową w kierunku wyprostowanej nogi. Oddychaj. Weź sobie wdech, wydech. Wróć do centrum i jeszcze raz na drugą stronę. Najpierw bokiem w kierunku wyprostowanej nogi. Wyciągamy się daleko. Wydłużamy ciało. Wróć do centrum, przełóż obie dłonie nad głowę i skieruj klatkę piersiową w kierunku wyprostowanej nogi. Połóż się na niej i trzymaj. Rozciągamy te tyły nóg. Możesz złapać się za stopę i oddychaj. Wróć do centrum. Przejdź do siadu skrzyżnego. Wyciągnij lewą rękę wysoko do góry i przełóż ją na prawe kolano. Spójrz za siebie.
Wyciągaj równocześnie głowę wysoko do góry, żeby jeszcze bardziej wyciągnąć swój kręgosłup. Wróć do centrum, zrób to samo na drugą stronę, prawa ręka na lewe kolano i patrz do tyłu. Zostań w tej pozycji tyle czasu, ile potrzebujesz. A ja bardzo Ci dziękuję za ten wspólny trening. Mam nadzieję, że Ci się podobało i że czujesz rozciągnięcie i wzmocnienie swojego ciała. Zapraszam Cię na kolejny trening za tydzień. Zostaw komentarz, lajka i do zobaczenia.